Siema, witajcie na moim kanale, jestem Grabari, ja dzisiaj zabieram Was na premierę dokumentu, który pokazuje kulisy koncertu Artyści Przeciw Nienawiści. Były kulisy koncertu u mnie na kanale, teraz kulisy tego koncertu w dokumencie. Będą gwiazdy, będą jakieś setki z nimi, potem oglądanie, no oczywiście po wszystkim podzielę się z Wami, no co tam będzie można w tym dokumencie zobaczyć.
SMS-owałam z jakby właścicielem tego aparatu, który kręci ten program dla Was specjalnie, na temat tego, że ten dokument jest taki trochę śmieszny, trochę tragiczny, bo już w trailerze jest no, co najmniej festiwal przekleństw z mojej strony, kiedy w tle leci piękna piosenka We Are The World. Ale tak rzeczywiście było. Tam jest pokazane dokładnie, faktycznie, jak sytuacja wyglądała, czyli że nie było kolorowo, że naprawdę było ciężko, że to był po prostu pożar burdelu. Ale to są prawdziwe emocje i kurczę, koncert naprawdę od serca, więc twórcom tego dokumentu zależało na tym, żeby pokazać dokładnie jakby, wiesz, no szereg tych emocji, które nie zawsze muszą być słodko pierdzące, prawda? Nie żygamy tęczą ciągle.
To było troszeczkę dla mnie taki szok, że rzeczywiście tylu artystów się zgodziło i że udało się to wszystko zorganizować. To było wszystko tak dopięte, nie było jakichś takich wielkich obsów, wiadomo, że się zdarzały, no bo tak jest w sumie zawsze, ale przy takim wielkim przedsięwzięciu to naprawdę wyszło super.
Słuchajcie, no, ten koncert to był jedyny koncert tego rodzaju i nie przeżyłem nigdy w życiu, a zagrałem tych koncertów już 600. Nigdy nie przeżyłem czegoś takiego, co działo się na backstage'u, bo to, że były piękne piosenki, mnóstwo ludzi, którzy śpiewali razem, to jedno, ale to, co się wydarzyło na backstage'u, to jak każdy artysta z każdym mógł podejść, porozmawiać bez takiego a moja piosenka leci w radio, a twoja nie, ja sprzedałem tyle płyt, a ty nie sprzedajesz żadnej, bo nie wydałeś takowej, bo nikt ci nie dał szansy. Nie, tam takiego czegoś nie było i naprawdę moim zdaniem ten dzień zapoczątkował coś takiego, że kiedy potem widujemy się na festiwalach z tymi artystami, których czasem nie znaliśmy, a poznaliśmy w Łodzi, na festiwalach czy na Dniach Kurczaka, tych wszystkich plenerowych koncertach, Jest tak, że ej, zjednoczyliśmy się wtedy w Łodzi w lutym, więc musimy być dalej, dalej jednością, więc myślę, że bardzo dużo zmienił to wydarzenie, bardzo dużo zmieniło.
Ja uważam, że samym sukcesem jest to, że na jednej scenie stanęło 120 artystów. Kilka takich no, przełomowych momentów. Ja pogodziłam się z Justyną, chłopaki z Demono zagrali razem, jakieś tam były kłótnie, niesnaski, niekoniecznie te osoby kiedykolwiek by stanęły razem na scenie, a stanęły. I jeżeli tych 120 artystów między sobą, a wiem, że raczej już no po prostu nam to nie przystoi, to by zaleciałoby taką hipokryzją, że szok, gdybyśmy kiedykolwiek jeszcze mieli sobie obrabiać tyłki. Czuję taką jakąś solidarność między nami, między tymi artystami, którzy zagrali ten koncert. A nawet jeżeli ta solidarność jest z jakiejś tam strony sztuczna, czy na nie wiem, tylko wiesz, wykreowana na potrzeby mediów, to i tak dobrze, bo każdy z tych 120 artystów ma swoich fanów. I jeżeli taki im dajemy przykład, to bardzo dobrze. 120 razy 10 tysięcy to daje jakąś tam dobrą liczbę ludzi, którzy uczą się powoli szacunku do siebie i empatii.
Ojejku, wspominam go z dużym sentymentem, ale też z ogromną taką radością z serducha, że tylu artystów po prostu w dobrej wierze, z dobrego serca spotkało się na jednej scenie po to, aby wesprzeć wspaniałą akcję. Wyjątkowy moment i też mam taki sentyment co do momentu, kiedy Doda ogłosiła, że chce taki koncert zrealizować, kiedy się wszyscy w to zaangażowaliśmy. Pamiętam dokładnie, gdzie byłam i jak wrzucałam Insta Stories, żeby motywować kolejnych artystów do tego koncertu, to też czułam taką misję, więc dużo, dużo fajnych wspomnień i cieszę się, że dzisiaj spotykamy się tutaj ponownie.
Ja się bardzo cieszę, że różne portale po tej akcji zaczęły na przykład, kiedy chcesz napisać komentarz, gdzieś tam jest regułka, jakieś takie stop hejtowi, zastanów się dwa razy i tak dalej. Ja myślę, że ludzie troszeczkę zaczęli się już bać i kiedy zobaczyli artystów, prawie wszystkich, których mamy w Polsce, którzy się zjednoczyli i szli za jedną sprawą, trochę stwierdzili, kurczę, słucham ich na co dzień, a oni tak bardzo nie lubią hejtu, to może też przestaniemy hejtować. Nie wiem, nie znam statystyk, nie znam, czy tych komentarzy jest mniej. Mam po prostu wielką nadzieję, że tak jest.
Myślę, że ogólnie cała taka kultura wypowiedzi się troszeczkę zmieniła, że nawet jeżeli ktoś pisze te hejty i te bardzo obraźliwe komentarze, to gdzieś tam zawsze znajdzie się ktoś, kto zwróci na to uwagę i ktoś, kto powie, że ej stary, to nie jest fajne, że chyba to jednak świadczy o tobie źle i że to nie jest po prostu dobre komentowanie, wyzywanie ludzi, obrażanie ludzi. Więc mimo, że hejty są, no i zawsze będą, to coraz więcej zauważam osób, które zwracają na to uwagę i zwracają tym osobom uwagę.
Ja myślę, że jest to moment, gdzie jest bardzo agresywny ten hejt, ale też jest coraz większa świadomość, jak niszczące ma skutki. Więc widzę, że następuje taki przełom pomiędzy tym, że kiedyś po prostu był hejt ogólno pojęty na średnim jakby poziomie, to teraz jest albo ktoś, kto jest bardzo nawiedzony i ostro musi się wyżyć w internecie, albo ludzie, którzy już kompletnie temu nie podają za przeproszeniem ręki, nie wspierają takiego zachowania. Więc cieszę się, że ta świadomość się pojawiła, że osoby publiczne zaczęły się wypowiadać na temat tego, jak to na nich wpływa. Także cieszę się, że możemy właśnie w ten sposób komunikować tak, bo ten hejt rozprzestrzeniał się nie tylko w mojej branży, ale też wśród młodzieży i wydaje mi się, że miał bardzo negatywne skutki.
To jest świetna, w ogóle niesamowita opcja, bo kiedyś było bardzo modnie komuś do pieca i ten komentarz miał zawsze najwięcej lajków. Teraz to się w ogóle zmieniło. Teraz jest dużo takich właśnie rycerzy internetowych, którzy nie pozwalają i sami z siebie, wiesz, disują takie negatywne komentarze i właśnie ci obrońcy teraz mają najwięcej lajków i oni mają totalną aprobatę wśród reszty, więc idzie zmiana, idzie zmiana, idzie ku lepszemu.
Helios i Multikino zapraszają do siebie 14 grudnia. Oddają sale kinowe, by młodzi ludzie i w ogóle wszyscy mogli zobaczyć film, taki backstage, kulisy tego, jak powstawał koncert Artyści Przeciw Nienawiści. I dochód w całości z tego wydarzenia, z tej soboty zostanie przekazany na konto Fundacji Artyści Przeciw Nienawiści i te pieniądze zostaną już wykorzystane w przyszłym roku na organizację koncertu na wiosnę. Więc sprzedałam dwie informacje. Po pierwsze, artyści zawiązali fundację Artyści Przeciw Nienawiści. Nawet członkowie rady czy zarządu są tutaj. No jest oczywiście Dorota Rabczewska, ale też jest Dawid Kwiatkowski, który jest w fundacji. Jest Maryla Rodowicz, która także postanowiła włączyć się w działania fundacji. I wiele, wiele innych osób. Kolejny news to taki, że się spotkamy na wiosnę 2020 roku na koncercie. Szczegóły wkrótce.
Kolejny news taki, że te koszulki, które słuchajcie, są tak cenne, poszły do produkcji i w ilościach kilkunastu tysięcy pojawią się na rynku. Będą sprzedawane i też dochód z tych koszulek zostanie przeznaczony na organizację koncertu. A oprócz tego jeszcze fundacja razem z nowym wydawnictwem cyfrowym How To w przyszłym roku wyda pierwszy podręcznik o hejcie, który trafi do szkół, który będzie miał w sobie scenariusze lekcji pokazowych dla nauczycieli.
Dobra, słuchajcie, ja już jestem w domu, nie nagrywałem nic po premierze, bo tam było bardzo głośno, więc żeby nie przedłużać, moje refleksje po zobaczeniu dokumentu zakulisowego z koncertu Artyści Przeciw Nienawiści są takie, że on jest po prostu super. Nie wiedziałem, czego się spodziewać, idąc tam. Trailer niewiele zdradzał, oprócz tego, że po prostu to będzie backstage, ale naprawdę jest to produkcja na bardzo wysokim poziomie, zrealizowana jednocześnie trochę takimi amatorskimi ujęciami, oddającymi właśnie ducha backstage'u i tego całego zamieszania, które się tam działo, ale też jest wiele bardzo takich filmowych, epickich wręcz kadrów, które pokazują, że ten koncert, który odbył się już ponad 9 miesięcy temu, był naprawdę dosyć dużym i ważnym wydarzeniem na mapie takiej medialnej, nie tylko w Polsce. I ten follow-up, który będzie za kilka miesięcy, bo już na wiosnę drugi koncert z tej serii, pokazuje, że to może stać się taką ważną inicjatywą i być może zagości na dłużej. To też jest takie fajne uczucie obserwować to od samego początku, bo być może narodziła się właśnie jakaś super tradycja. Tak jak kiedyś WOŚP, choć oczywiście ciężko to porównywać, no bo tam jest to takie wydarzenie typowo charytatywne. Tak tutaj ta pierwsza edycja Artyści Przeciw Nienawiści być może będzie czymś, na co będziemy chodzili, po prostu jeździli na takie koncerty co roku, więc super. Natomiast jeszcze wracając do tego dokumentu, to rzeczywiście jest on jednocześnie i wzruszający, i zabawny, bo jest wiele takich komicznych momentów, pokazuje ogrom pracy, którą musieli włożyć ludzie w to wydarzenie. Zupełnie bezinteresownie, bo to nie był przecież koncert, za który ktokolwiek dostawał tam honorarium, a mimo wszystko wyszło to naprawdę bardzo okazale i to było duże wydarzenie. Zresztą ci z Was, którzy tam byli, to to widzieli. Ja robiłem też filmik na swój kanał o kulisach, bo byłem tam na miejscu i też super to wspominam, także nie mogę się doczekać już kolejnej edycji. Jestem bardzo ciekawy, jacy artyści wezmą w niej udział, bo ten pierwszy koncert był taki dosyć eksperymentalny, w sensie był eksperymentem, nie wiadomo było, jak to wyjdzie. Teraz wiadomo, że skończyło się to sukcesem, więc jestem ciekawy, czy osoby, które wtedy nie chciały, nie mogły, teraz zmienią zdanie, nie wiem, bardziej się postarają, ułożą swój grafik pod to i na tym koncercie się pojawią. No o tym na pewno się przekonamy w ciągu najbliższych miesięcy. Natomiast ci wszyscy, którzy chcieliby zobaczyć ten dokument, no to wiadomość jest taka, że 14 grudnia w kinach w całej Polsce, to brzmi bardzo ogólnie, Ale tak właśnie ma być. W kinach w całej Polsce ten dokument ma być wyświetlany. To będzie taka jednorazowa akcja, tylko tego dnia, więc sprawdźcie w kinach w swoim mieście czy w miastach nieopodal, czy ten film będzie grany, ten dokument i na pewno warto się na niego wybrać. On trwa godzinę 15 około i jest to taki optymalny czas, bo ani się nie dłuży, ani nie jest za krótko, wszystko jest naprawdę tak ujęte w takiej pigułce, nikt nie jest pominięty, wszyscy artyści, którzy brali tam udział, w jakiś sposób w tym dokumencie zaistnieli i naprawdę można było poczuć tę atmosferę i takie uczucie, że wszyscy się jednoczą i robią coś fajnego, więc choćby z tego powodu warto iść. No co, ode mnie to wszystko dzisiaj, nie będę tu już tutaj przedłużał. Trailer możecie sobie zobaczyć na profilach Artyści Przeciw Nienawiści na Facebooku, na Instagramie, więc jeżeli ktoś ma jeszcze wątpliwości, to może ten trailer je rozwieje. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie.